Boska Komedia w obrazach Jana Biczysko, część trzecia. Wystawa Jana Biczysko w Galerii na Krużgankach w Hebdowie poświęcona jest pierwszej części Boskiej Komedii, czyli Piekłu. Dante swoją podróż rozpoczyna nocą Wielki Czwartek i przez Wielki Piątek i Wielką Sobotę wędruje przez kolejne piekielne kręgi, aby wczesnym rankiem Wielkanocy rozpocząć swoją wędrówkę przez czyściec. Ale ten obszar jego wędrowania ma już zupełnie inny cel i inne znaczenie. Tak jak sytuacja człowieka radykalnie się zmieniła po zmartwychwstaniu Chrystusa. Obecnie na wystawie w Hebdowie prezentujemy 64 przedstawień rysunkowych i malarskich autorstwa Jana Biczysko poświęconych piekłu z Boskiej Komedii Dante Alighieri. Boska Komedia Dantego fascynowała wielu artystów na przestrzeni dziejów. Wystarczy pobieżnie zapoznać się z historią sztuki europejskiej, aby się przekonać, jak wielu malarzy, a nawet rzeźbiarzy sięgało do jej tematyki. Warto przypomnieć sobie tutaj choćby słynną Bramę Piekła Augusta Rodin, najsłynniejszego po Michale Aniele rzeźbiarzu na świecie. W malarstwie europejskim na przestrzeni dziejów niemal wszyscy najważniejsi artyści sięgali bezpośrednio lub pośrednio do Dantego. Najczęściej są to pojedyncze obrazy pokazujące choćby Dantego i Beatrycze, jak słynne obrazy jednego z najważniejszych prawaelitów Dantego Gabriela Rossettiego. Są też sceny opisów piekła zawarte przez autora Boskiej Komedii, jak chociażby słynna barka Dantego Eugène Delacroix, będąca programowym obrazem rozpoczynającym romantyzm w sztuce europejskiej. Obrazy inspirowane Boską Komedią malował Fra Angelico, a także Michał Anioł Buonarroti, jak chociażby w lewej części Sądu Ostatecznego z Kaplicy Sykstyńskiej. Do opowieści Dantego sięga francuski neoklasycysta XIX wieku Ingres, malując historię Paola i Franceski.
A także postimpresjonista Edgar Degas, ukazując Wergiliusza wprowadzającego Dantego do zaświatów. Mamy też symbolistę francuskiego, Odilona Redon, który malował nie tylko cykl Beatrycze w żółtych kolorach. Możemy też przypomnieć sobie i polskich artystów, którzy sięgali nie tylko do inspiracji literackich dziełem Dantego, ale i tworzyli malarskie obrazy, jak znany nam z literatury polskiej Cyprian Kamil Norwid i jego alegoryczne malowidło Piekło Dantego. Mamy także Miłosza Kotarbińskiego, tworzącego w okresie międzywojennym z jego obrazem Dante i Wergiliusz, czy znanego nam współczesnego artystę Mariusza Lewandowskiego, który namalował jeden z najbardziej lubianych przeze mnie obrazów z tematyki dantejskiej, Droga przez piekło. Nie mówiąc już o całej plejadzie włoskich artystów ostatnich wieków, którzy w szkołach mieli specjalny przedmiot nauczania poświęcony twórczości Dantego. Sięgnął do tej tematyki boskiej komedii twórca futuryzmu Umberto Boccioni. Chociaż futuryści głosili zerwanie z przeszłością, ale nie z Dantem i jego boską komedią. Również należący do niezwykle zróżnicowanej grupy École de Paris Włoch żydowskiego pochodzenia Amedeo Modigliani, choć bezpośrednio nie ilustrował boskiej komedii, to znał na pamięć całe jej ogromne fragmenty i często recytował ją swoim przyjaciołom. Poetyka Dantego, a zwłaszcza uosobienie jego miłości w postaci Beatrycze, w której widział ucieleśnienie swojej żony Jean, oddziałuje na całą twórczość tego niezwykłego artysty, którego sposób malowania miał ogromny wpływ na pracę artystyczną ostatnich lat Jana Biczysko. Elementy tego wpływu pojawiają się także w niektórych obrazach malarskich Jana Biczysko zainspirowanych boską komedią, choć styl większości z pozostałych prac jest nieco inny. Najbardziej odmienny styl widzimy w obrazach jego głów z hebdowskiej wystawy. Artysta prezentuje w nich wczesną fazę swojej twórczości, tą mniej liryczną, sięgającą czasów jego pracy zawodowej w systemie korporacyjnym, czyli z czasów przed inspiracją Modiglianim. Obrazy te bardziej przypominają w swym duchu twórczość Beksińskiego, ale co za tym idzie, są bardziej przestrzenne i metaliczne i w pewien sposób tak samo mroczne i piekielne.
Sztalugowe obrazy na grubo tkanym płótnie nie są bezpośrednio inspirowane piekłem Dantego. Artysta zaczął je malować, zanim przed kilku laty dał się pochłonąć lekturze Dantego. Jednak tamto doświadczenie trudnych relacji międzyludzkich podświadomie przybliżyło artystę do piekielnych wizji przedstawianych w Boskiej Komedii. Postacie, które wówczas malował, były bliskie tematom obecnej wystawy i to zarówno w warstwie wizualnej, jak i słownej. Dlatego artysta do nich ponownie sięgnął i dokończył te niegdyś rozpoczęte przez siebie prace malarskie, zrodzone przykrymi doświadczeniami z wczesnej fazy pracy w firmie będącej częścią jednej z wielkich korporacji powstających w polskich metropoliach, gdzie korzyść wyrażająca się w zarabianych pieniądzach była przypłacana samoograniczeniem własnej indywidualnej osobowości i swojej człowieczej wolności, a co za tym idzie i kreatywności, aby podporządkować się zarządowi firmy dla zwiększenia maksymalnej wydajności. Teksty na tych obrazach są słowami samego Jana Biczysko sprzed blisko 20 lat. Ale jakże bliskie są w swej treści myślom zawartym przez Dantego w pierwszej części Boskiej Komedii, w której opowiada o ludzkich wadach, złu i braku nadziei. Posłuchajmy niektórych z napisów, które na tych obrazach możemy przeczytać. Któż, tak jak ty, dzień i wieczór czerpie z ciemności? Ty ukryty najgłębiej w sobie, wydobywasz siebie, znów będziesz on. Ja wiem, a ty słyszysz to trzepotanie skrzydłami. Słyszysz. Ja widzę. To miasto, gdzie upadłem i powleczono mnie w stronę południa. Zezłomowane wraki tabu, w pogoni za znaczeniem, w ucieczce przed znaczeniem. Nie pytaj gdzie, nie mów gdzie, tylko kiedy.
Większość znanych nam obrazów i grafik zainspirowanych Boską Komedią powstała na wyraźne zamówienie edytorskie kolejnych wydań dzieła Dantego. Początkowo są to rękopiśmienne kodeksy anonimowych artystów, głównie pochodzących z Włoch. A później już to są sygnowane kodeksy ilustrowane przez takich artystów jak Primo della Quercia i Giovanni di Paolo. Zamawiano też u artystów same cykle graficzne, nie będące częścią wydania książkowego Boskiej Komedii. Tak jest w przypadku grafik Federico Zuccariego z końca XVI wieku, obecnie przechowywanych w Galerii Uffizi we Florencji. Tak było przez niemal wszystkie wieki. Także i w wieku XX, jak chociażby groteskowy cykl ilustracji do Boskiej Komedii Salvadora Dali, zamówiony przez rząd włoski i wydany w 1952 roku. Ten kontrowersyjny hiszpański surrealista namalował około 100 akwarel, odwołując się do swojej własnej metody paranoiczno-krytycznej, jak ją nazwał. Dzięki czemu jego ilustracje nie tylko odwołują się do tekstu Dantego, ale zawierają wiele typowych dla tego artysty znaków i symboli. Również na rozpisany konkurs na wykonanie szaty graficznej do jubileuszowego wydania Boskiej Komedii przez Instytut Wydawniczy w Warszawie Jerzy Panek stworzył blisko 100 drzeworytów i obrazów akrylowych. Jednak najciekawsze są te cykle graficzne, które powstały nie tyle na zamówienie, co z potrzeby serca artystów zafascynowanych poematem Dantego. Jest ich bardzo wielu. Ale pozwolę sobie tutaj wymienić tych dla mnie najbardziej wyjątkowych, jak chociażby Sandro Botticelli, który stworzył nie tylko słynną mapę piekła, ale i wykonał ponad 100 rysunków urzekających pięknem i ulotnością. Albo jeden z najciekawszych dla mnie cyklów Williama Blake'a, będącego prekursorem romantyzmu i symbolizmu. Oraz ilustrację najlepszego z ilustratorów europejskich, samouka francuskiego z końca XIX wieku Gustawa Doré, dziś chyba najbardziej wszystkim znany.
Na uwagę naszą zasługuje cykl drzeworytów Stefana Mrożewskiego, artysty polskiego, który większość swego życia spędził za granicą. W poszukiwaniu śladów Dantego w 1938 roku udał się do Włoch i odtąd pracował nad ilustracjami do Boskiej Komedii przez blisko 30 lat. A efektem tej pracy jest 100 ilustracji i portret Dantego. Również cykl grafik Jana Biczysko powstał dzięki fascynacji wyobraźnią i poezją Dantego. W porównaniu z wcześniej wymienionymi autorami jest to niewątpliwie jeden z cyklów najbardziej obszernych pod względem ilości powstałych rysunków, ale także pod względem formatów owych rysunków, znacznie większych niż wydania książkowe zainspirowane tym poematem. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę same rysunki bez malarskiego cyklu sztalugowego. Prace graficzne Jana Biczysko zainspirowane Boską Komedią to nie tylko ilustracje treści poszczególnych pieśni, ale ich współczesna artystyczna interpretacja. U Jana Biczysko owy ciemny las, w którym Dante pobłądził, to współczesne osiedle, które jest jak dżungla z betonu, a Dante zamiast powłóczystej szaty ma zwykły garnitur zapięty pod szyję. Grafiki Jana Biczysko są specyficzne, inne od tych, które dotychczas powstały. Treściowo nie są tak dalekie od pierwowzoru literackiego, jak akwarele Salvadora Dali, ale nie są też realistycznym ujęciem poszczególnych scen, jak rysunki Gustawa Doré, gdzie nawet każdy szczegół gęstego lasu jest tutaj oddany. Doré lubi szczegóły i świat jakby wyjęty z naszej codzienności, pomimo że przedstawia zaświaty, gdzie nasz czas nie obowiązuje. Mamy więc tutaj gęstwinę groźnego i ciemnego lasu, w którym Dante pobłądził. Ale niekiedy mamy też rozległe przestrzenie, jak w przypadku spotkania Dantego z lwem strzegącym wejścia do piekieł z pierwszej pieśni Boskiej Komedii. Nie zawiera też tak dużej ilości osób i szczegółów otoczenia, jak dzieło Federica Zuccariego. Ani nie jest tak dekoracyjny jak secesyjne ilustracje Austriaka z pochodzenia Franza von Bayrosa.
Ani tak schematyczny jak rysunki Johna Flaxmana. Przy czym należy pamiętać, że ten rysunek, którego teraz pokazuję, to jeden z pierwszych w jego cyklu. I jak na tego artystę jest naprawdę rozbudowany. Inne są jeszcze bardziej schematyczne. Grafiki Jana Biczysko w swoim podejściu do tematu raczej przypominają sztychy Williama Blake'a, ale są zupełnie inne pod względem artystycznym. Zarówno Doré, Flaxman, Blake przedstawiają scenę spotkania Dantego z panterą, lwem i wilczycą. Zobaczmy, jak ten temat potraktował Jan Biczysko, tak dla porównania. Dante dociera do podnóża świetlistej góry. Za sobą ma dżunglę miasta. Dostępu do wejścia do jaskini, do bramy piekła, jak pisze w pieśni Dante, bronią trzy dzikie zwierzęta: pantera, lew i wilczyca. Na rysunku Jana Biczysko mamy zaś trzy kobiety. Jan Biczysko te trzy zwierzęce postacie traktuje alegorycznie, jak trzy siły, trzy charaktery kobiecości, które go fascynują i przerażają zarazem. Stąd na obrazku, jak i na grafice odnotowuje te wersety pieśni, które go zainspirowały. Dante, jak pisze, zobaczył trzy przepiękne twory i dalej dodaje, już trwogę poczułem niemałą. Na rysunku wersety te Jan Biczysko bardziej poszerza. Przepiękne twory, więc ta pora świeża i wiosny bliskość były dla mnie znakiem, że przecież ujdę pstrokatego zwierza. Tak ja od zwierza porywczości mdleję i odpychany cofam się ze skały w stronę przepaści, gdzie słońce niemieje. Rzeczywiście całkowicie nowatorskie, współczesne i osobiste podejście do tematu pierwszej pieśni, zwłaszcza jeśli porównamy to z wcześniejszymi przedstawieniami spotkania Dantego z trzema fascynującymi tworami.
Boska Komedia Jana Biczysko od strony warsztatowej jest mocno osadzona w dobrych wzorcach polskiej grafiki minionego wieku. A w wieku XX, nie muszę dodawać, polska grafika i poezja była uważana za najlepszą na świecie. Artysta odwołuje się też do najlepszych wzorców malarskich sztuki europejskiej, jak chociażby w tym przypadku do Gustawa Klimta. Kiedy przyjrzymy się poszczególnym pracom Jana Biczysko, zauważymy tak rzadkie dziś iluminatorskie podejście artysty do kreowanych przede wszystkim kreską swoich wizji. Zauważymy dopracowanie każdego szczegółu kompozycji, a równocześnie dostrzeżemy, że wszystkie te grafiki posiadają swój indywidualny rys, tak łatwo rozpoznawalny dla tych, którzy znają szerszą twórczość autora cyklu. Tworząc poszczególne kompozycje, Jan Biczysko nie wzorował się na rozwiązaniach wcześniejszych artystów odnoszących się do ilustracji poszczególnych pieśni Dantego, nowatorsko traktując swój temat. Zwłaszcza że często sięgnął do tych wersetów, które dotychczas bywały pomijane. Być może dlatego, że były bardziej poetyckie lub filozoficzne w swej treści, aniżeli zwyczajna fabuła tak łatwo do zilustrowania. Weźmy na przykład ilustrację Jana Biczysko z pieśni 33. Jako myśl powstania rysunku posłużyły wersety zapisane na jego obrzeżach. Było grzecznie chamem być dla niego. Wy, którzy zawsze tyłem do obyczajów dobrych w wadach tkwicie, duszą już dawno kąpiecie się w piekle, a ciałem wciąż żywego zgrywacie. W przełożeniu na język graficzny tych wersetów mamy przedstawionych od góry niby żywych ludzi, które schodząc w dół, jakby do swojej odwrotności, w martwe wieże z kamiennej dżungli miasta są zmieniane. To jest ta dusza martwa w piekle, która ciałem wciąż żywego zgrywa. Takie ilustracje boskiej komedii Jana Biczysko są wynikiem metody pracy, jaką sobie narzucił. Zanim powstała kompozycja graficzna, Zanurzał się w melodykę słów poezji Dantego. Oddawał się jej urokowi. Wchodził myślami w głębię przesłania poszczególnych pieśni, a następnie to doświadczenie przekładał na tworzone przez siebie obrazy. Najpierw w szkicowniku zapisywał słowa, które go zafascynowały, a następnie robił pierwszy rysunek, jak ten z pieśni drugiej. Jednak końcowy rysunek pieśni drugiej, w tym przypadku i w większości przypadków, jest zazwyczaj inny od tego w szkicowniku. Dzięki temu mamy w tym cyklu nie tylko treści związane z przekazem wizualnym boskiej komedii, ale i ich interpretację, która z czasem się krystalizuje lub zmienia. Ponadto słowa na rysunkach zazwyczaj nie są ciągłe, ale wyrwane z pojedynczych lub podwójnych wersetów. Czasami zaczerpnięte z początku i środka poszczególnej pieśni. Jan Biczysko zapisał słowa Dantego. Siedziałem w duchu wątpliwych przystani, gdy przyszła piękna, święta białogłowa, tak piękna, żem jej rzekł, rozkazuj pani. A następne słowa, które zapisał Dante, pominął. A na to rzekła mi ta jasna pani, pokrótce zadość twej chęci uczynię, bym zejść się bała, nikt mi nie przygani. A następnie znowu zapisał. Bać się należy tych rzeczy jedynie, z których się szkoda niepowrotna lęże. Zamieniając po swojemu ostatnie słowa, które u Dantego w tłumaczeniu Porębowicza były lęże, jak to słyszeliśmy, a Jan Biczysko zmienił je na rodzi. Stąd ostatecznie werset brzmi: bać się należy tych rzeczy jedynie, z których się szkoda niepowrotna rodzi. Dzięki temu przesłanie rysunku jest o wiele bardziej jasne. Na rysunkach Jana Biczysko można zauważyć wiele jego osobistych przeżyć. Są tam jego emocje i artystyczne fascynacje, które już wcześniej Jan Biczysko uzewnętrznił w swoim cyklu graficzno-malarskim Rozmowy z mistrzem. Być może dlatego na jednej z grafik z cyklu Boskiej Komedii znajdziemy bezpośrednie nawiązanie do znanych arcydzieł mistrzów malarstwa europejskiego. Jak chociażby w tym przypadku w przedstawieniu pieśni 27 znajdujemy nawiązanie do słynnego byka Pabla Picasso.
Odwołania te mogą być rzucające się w oczy o wiele bardziej jak w przypadku grafiki z pieśni 16 Piekła, gdzie artysta świadomie nawiązuje do tańca Henri Matisse'a. Albo są to elementy wzorców bardziej subtelnych, które może dostrzec jedynie oko przyzwyczajone do tropienia nawiązań artystycznych inspirowanych dawnymi mistrzami sztuki europejskiej. Jedną z charakterystycznych cech twórczości Jana Biczysko jest połączenie jego figur obrazowych z poetyckimi napisami, które tworzą nierozerwalną część jego kompozycji malarskich i graficznych. Jednak w cyklu grafik Boskiej Komedii schodzą one na margines kompozycji. Niemniej są bardzo ważne dla odbioru jego prac. Są bowiem kluczem do zrozumienia ich treści. Odsłaniają myśli artysty, które towarzyszyły mu podczas ich powstawania. Jak chociażby w tym przypadku przedstawienia Lucyfera z ostatniego kręgu piekła. Mamy postać upadłego anioła, właściwie o twarzy Jezusa, twarzy pięknej, jak maska na mumii, która się rozpada, odzierana ze zwojów, pod którymi znajduje się wysuszone, śmiertelne oblicze. Rysunek, jak i obraz są zainspirowane słowami z pieśni 34. Niegdyś istota piękna nie nosiła nam trwogi. Tak piękny był, jak jest brzydki, żeby niegdyś mieć odwagę brwi na swojego Stwórcę podnieść. Dziś zwie się źródłem bólu. Podróż przez piekło jest bolesna, bo coraz bardziej odsłania naszą głupotę i ukazuje jej tragiczne konsekwencje, aby w końcu dotrzeć do samego źródła bólu, zrodzonego ze zdrady samego Boga.